Witam Was wszystkich. Dzisiaj przed nami pilarka Echo model C S trzydzieści pięć dziesięć E S. Jest to pilarka amatorska. Mamy tutaj dwa przecinek jeden konia mechanicznego, trzydzieści cztery przecinek cztery pojemności. Tak ona się właśnie prezentuje. Jest to jedna z najmniejszych pilarek dostępnych od marki Echo. Bardzo lekka, deklarowane trzy przecinek siedem kilograma na pusto oczywiście. Jest bardzo leciutka i poręczna, a zarazem muszę Wam powiedzieć, że mocna. Co ciekawe, ona tutaj kręci się w tej chwili do trzynastu tysięcy obrotów, a deklarowane maksymalne obroty to trzynaście tysięcy siedemset. Więc yy, bardzo wysoko się kręci, tak? A więc może sobie najpierw ją omówimy. W tym modelu mamy takie koreczki. Powiem Wam, że one są bardzo dobre. Moim zdaniem. Chyba rączka tutaj będzie pasowała do ich odkręcenia. A jakże inaczej. Trzeba sobie troszkę więcej sznurka wyciągnąć. I bez najmniejszego problemu idzie sobie ten koreczek odkręcić. Tutaj od oleju jest taki sam. Powiem Wam, że to jest bardzo poręczne i wygodne rozwiązanie. Ja tą pilarką już trochę popracowałem. Nie jest do końca taka czysta, jak ją wyciągnąłem <clears throat> z pudełka, przepraszam. I już co nieco mogę powiedzieć o jej pracy. Moim zdaniem w tej cenie tysiąc czterysta chyba pięćdziesiąt złotych kosztuje w tej chwili. Powiem Wam, że jest nad czym się pochylić. Była taka malutka fuszka do zrobienia, do przycinania świerki i tak dalej. Powiem Wam, że spisała się świetnie. Naprawdę świetna maszyna. Ale to jest tylko moje zdanie, nie każdy musi się z tym zgadzać. Jednak e, odpowiednie, e, odpowiedniczki tej pilarki w innych markach nie prezentują moim zdaniem jakiegoś oszałamiającego poziomu w porównaniu do niej. Sam posiadałem sto trzydzieści pięć Mark dwa od Husqvarny, dwa dwa konia. Och, ci, co mnie znają, to wiedzą, co ja z nią przeżyłem.
No to jest tak jakby porównywać, nie wiem w sumie, B M W do Malucha. To, tak uważam, niestety tamta pilarka mnie bardzo zawiodła. Co do amatorskich małych Stihli, wiem, że sto siedemdziesiąt dwa prezentuje się całkiem nieźle, ale co do odpowiednika tej pilarki nie wiem zbyt dużo, oprócz tego, że tam parę razy go widziałem, ale powiedzmy sobie szczerze, że budzi, budzi po prostu moje wątpliwości jego wykonanie. To nie jest tak, że e, sram na Stihla, na Husqvarnę, tylko po prostu już e, troszkę tymi pilarkami operuję i widzę, że w Husqvarnie, w Stihlu niestety, ale pilarki, prawdziwe pilarki zaczynają się gdzieś tak od trzech tysięcy złotych, niżej w dół. Jeżeli schodzimy, to już nie jest tak wesoło, nie jest tak kolorowo. Oczywiście niektóre maszyny można wyróżniać, są fajne i tak dalej, ale, ale to jest materiał na inny odcinek. Przejdźmy sobie do naszej Echo. Starter jest w jakiś sposób wspomagany. Mamy tutaj easy start. Bardzo lekko się ciągnie i nie jest to taki easy start znany na przykład z Hechta czy z Shindaiwy dwa pięć jeden, tej malutkiej. Powiem Wam, że bardzo przyjemnie się odpala tę pilarkę. Nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń do sposobu jej odpalania. Mamy tutaj oczywiście regulację śruby T, L, T, L i H. Przeźroczyste zbiorniki. Wiemy, ile znajduje się aktualnie paliwa oraz oleju. W tym, w tym modelu nie mamy ostrogi metalowej w zestawie. Prawdopodobnie można ją dokupić. Widzę tutaj otworek, to jest ta sama historia co z czterdzieści dziesięć. Mamy tutaj oczywiście wychwytnik plastikowy zakręcany tutaj śrubką. Tłumik prawdopodobnie nie ma katalizatora. Ma siatkę przeciwiskrową, ale katalizatora prawdopodobnie tam nie ma, ponieważ pilarka zbyt żwawo chodzi. Tak jakby nie była przez nic wiele dławiona. Wiecie, do czego zmierzam, więc przejdźmy sobie dalej. Hamulec, powiem Wam szczerze, że też nie, nie ma z nim żadnych problemów. Jest to twardy plastik. Powiem ogólnie, że jestem zaskoczony jakością plastików w ogóle w tej pilarce. To trzeba sobie powiedzieć od razu, że jest bardzo solidnie, dobrze wykonana. Jak na tę cenę nie odstaje w żaden sposób od konkurencji.
Pod względem jakości tych plastików, rączek i tak dalej. Tutaj mamy plastikową rączkę i tutaj już nie widzę, nie, nie mam opcji, że tak powiem, zajrzenia, czy tutaj jest metalowa rurka w środku, tak jak w czterdzieści dziesięć i innych farmerskich Echo, tak jak czterdzieści dziewięć dwadzieścia, więc wygląda na to, że pewnie będzie cała plastikowa, ale ona jest, jest bardzo dobrze wykonana. Nie mam tutaj do niej zastrzeżeń żadnych. Pewnie się trzyma. Odkręćmy sobie tutaj pokrywę, bo mam popuszczone. Nie mamy tutaj nakrętek niegubiących. Tak wygląda nasza osłonka. Byście widzieli dobrze. Stalowy wodzik, oczywiście. Boczny napinacz. I hamulec znajduje się tutaj. Widzicie, jak to wszystko wygląda ładnie. Moim zdaniem jest bardzo dobrze dopracowane. Bardzo dobrze dopracowana ta pilarka. Mamy śrubeczki, odkładamy. Tak prezentuje się sprzęgło. Od razu widać, że to nie jest byle jaka robota. Spore, solidne. Mamy tutaj zębatkę stałą, jak będzie widać. Nie ma tutaj kółka pływającego. I nie mamy też regulacji wydatku pompy olejowej. Mamy tutaj jedną sprężynę, tutaj taką pionową. Tutaj jest kolejna sprężyna. I tutaj z wierzchu nie idzie zobaczyć już nic. Zaraz jak sobie ściągniemy pokrywę, to może zobaczę coś jeszcze, czy jest jakiś odbój, czy coś. Tak jak mówiłem, nie ma tutaj regulacji pompy olejowej, ale powiem Wam szczerze, że to nie przeszkadza w żaden sposób. Dobrze, <clears throat> teraz sobie zajrzymy pod osłonę filtra. Powiem Wam, że nie mogę się przyzwyczaić do tych klipsów. Tak się prezentuje nasza obudowa. Powiem Wam, że twarda. Nie ma też do niej żadnych zastrzeżeń.
Tutaj mamy taki filtr. Widzicie, on jest jakiś taki papierowy albo filcowy. To jest podobne rozwiązanie do tego wkręcanego w farmerskiej, w farmerskiej pilarce czterdzieści dziewięć dwadzieścia. Tylko że tamten był wkręcany, to jest podobny materiał. Warto od razu powiedzieć, mamy tutaj gaźnik Walbro. Nie jest to jakieś dziadostwo, jakaś dziadowska marka. Tak to się wszystko prezentuje. Tutaj widzicie, jak to wszystko tutaj ładnie chodzi. Tak jak mówiłem, już ją troszkę potestowałem, więc co nieco już o niej wiem. Na pewno jeszcze będę ciął nią więcej, żeby wam powiedzieć, jak się sprawuje. Świece mamy oczywiście, nie wiem, czy tu będziecie widzieć, N G K z dopiskiem R, czyli pewnie z rezystorem. Malutki cylinderek, trzydzieści cztery pojemności. Tutaj mamy naszą cewkę. Naprawdę fajnie się ta pilarka prezentuje. Tutaj mamy pompkę. Tutaj jest oczywiście dźwignia ssania. Bardzo łatwo się ją wyciąga. Wyraźny przeskok. I warto jeszcze wspomnieć, że pilarka jest cały czas tak jakby włączona. Tylko tą dźwignią ją gasimy. To jest bardzo fajne rozwiązanie, znane już z innych pilarek Echo oraz Shindaiwy. Zajrzymy sobie jeszcze pod ten filtr. Tak on wygląda w środku, że jest już troszkę pobrudzony. Widzicie, jak to wygląda. Bardzo ciekawa pilarka. Mam nadzieję, że nie zmienię o niej zdania w trakcie testów. Bardzo łatwo się zakłada ten filtr. Dopychamy tutaj sobie.
Jedyny moim zdaniem taki minus, że do otwarcia tych klipsów trzeba użyć jakiegoś narzędzia, klucza bądź śrubokręta. To mi się troszeczkę nie podoba w niej, ale powiedzmy, że, że, że za tą cenę no, nie można mieć wszystkiego. Jednak jest to pewne rozwiązanie. Przejdźmy sobie jeszcze do prowadnicy. Jak widzicie, już troszkę swojego dostała. Ona musi mieć swoje, tak? Warto zaznaczyć, że to jest Tsumura trzydzieści pięć centymetrów, czyli czternastka na trzy ósme. Tak ona się prezentuje. Powiem Wam, że bardzo dobra prowadnica. Tutaj nie ma smarowania. A, tutaj jest z drugiej strony. No widzicie, nie zauważyłem. Dobrze, że ją odwróciłem. Także je, mamy tutaj smarowanie. Mamy tylko na jednym nicie zębatkę. Uważam, że to jest całkiem dobra prowadnica w porównaniu na przykład tej z czterdzieści dziesięć, e, która się wygina jak, jak plastelina, to, to, to jest, to jest dużo lepsza prowadnica. Tutaj mamy do niej jeszcze załączony łańcuch Oregona, jest to półdłuto, czy jak kto woli ścięte dłuto. Także nic nie mogę narzekać na ten łańcuch. Teraz sobie ją złożymy i pokażę Wam, jak pali. Już chwilę nie była odpalana, więc, więc zobaczymy, jak zapali po takim postoju. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o takich polowych prezentacjach. Na pewno duży plus, że bez potrzeby nie muszę nic montować. Jak widzicie, nagrywam wszystko na żywo, bez żadnych wycinek. Nie mam ochoty się z tym bawić.
A dzisiaj jednak zimno. Dokręcamy. Łańcuch jest ok. Przestawię tylko kamerkę i pokażę Wam pierwsze odpalenie tej maszyny. Mamy pompeczkę, więc sobie klikniemy. Wezmę te cztery razy. Wyciągamy ssanie i ciągniemy. Zagadała. Damy. Jak widzieliście, pilarka ma bardzo miękką amortyzację. Zastanawiałem się na początku, czy trochę nie za miękką, ale powiem Wam, że w pracy to w ogóle nie czuć. Bardzo ładnie chodzi moim zdaniem. Dobrze, to tyle będzie w tym odcinku na dziś. Trzymajcie się i zapraszam na inne moje filmy. Kanał rośnie. Społeczność jest coraz większa. I tak ma być. To nadaje sens. Na razie trzymajcie się.